Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z rozbrajania bomb. Jest ze mną dzisiaj Poteito.
Cześć.
Ja jestem Agaveron i zapraszam Was na emocjonującą rozgrywkę.
Bardzo.
Zrobimy chyba 3 bomby, nie?
Tak, najlepiej chyba będzie.
3-4 bomby.
Jezu, źle widzę.
Mam 3 minuty. O Boże, nie. Widzę symbole.
Dużo. Okej.
TB, C z kropką, pełna gwiazdka i uśmieszek.
Jakie? Uśmieszek, TB, C z kropką i gwiazdka.
Okej, Simon mówi.
Mhm.
Wyświetla mi się niebieski.
Czerwony musisz wcisnąć.
Dobrze. Zielony.
Zielony.
Źle.
No, niebieski, zielony.
Jedna pomyłka. Zielony.
Żółty.
Dwie pomyłki.
Aha, a zawiera samogłoskę czy nie?
U, tak.
Zawiera, dobrze. I masz dwie pomyłki.
Tak.
I co ci mruga?
Już moment. Zielony.
Zielony ci mruga, żółty.
Dobrze. Żółty.
Niebieski.
Dobrze.
Aha.
Zielony.
Żółty.
Dobrze. Teraz są słowa. Jest góra, prawy, nic, hach, tak źle, naduś. I wyświetla mi się jak. Została minuta.
Wyświetla ci się jak po środku po prawej stronie. I jakie masz słowo?
Źle.
Źle masz. O, gotów? Nic, lewy, hach, okej.
Nic, mam.
Dobrze.
Pół minuty. Wyświetla mi się kot.
Przez T czy D?
K, O, T. 20 sekund.
Po prawej stronie na dole.
Źle.
I tak samo gotów, nic, lewy, hach, okej. Chyba wybuchnie.
Lewy. Wybuchliśmy.
Okej.
Fantastycznie.
Mhm.
Pierwsza bomba. Już.
No to dobrze.
Dobra, ponów.
Mi się tam podoba.
Ponawiam.
Okej.
3 minuty.
Mhm.
Czerwony przycisk przerwij.
Okej, poczekaj.
Szybko, szybko.
Okej, przytrzymaj długo.
Żółty.
5 na dowolnej pozycji.
Fajnie, właśnie przegapiłem. Jeszcze 5 sekund. Szukaj już znowu tych słów, co były przed chwilą.
Okej.
Dobra. Wyświetla mi się Bóg przez U otwarte i K na końcu.
A nie G?
Nie.
Okej, po prawej stronie po środku.
Źle.
Gotów, nic, lewy, hach, okej, tak.
Powoli. Nic mam. Za szybko czy też nie nadążam.
Dobra, dobra.
Pusty.
Po prawej stronie na środku.
Prawy.
Tak, nic, gotów, Naduś, nie.
Nic. Czekaj.
Dobra.
Nie, mam. Źle. Jedna pomyłka.
Tak, nic, gotów.
Wyświetla mi się... Przestań. Nic mi się nie wyświetla. Jest tam coś takiego?
Nic, okej, to po lewej stronie na samym dole.
Pusty.
Czekaj, prawy, okej, środek, pusty.
Okej, mam. Wyświetla mi się nie.
Po prawej stronie na samym dole.
Który ze znakiem zapytania?
But, następny, lód, lód, 3.
Dobra. Wyświetla mi się 2. I to jest te 1, 2, 3, 4. Wyświetla mi się 2.
Ach, to. Wyświetla ci się 2.
Minuta została.
Na drugiej pozycji.
Dobra. 2 na 2. Wyświetla mi się 1.
Na przycisk z cyfrą 4.
4 na 4. 4. Powinno być szybciej.
Naciśnij przycisk z cyfrą 4. No to szybciej, no mówię ci szybko.
4. Wyświetla mi się 3.
W tej samej pozycji co w etapie drugim.
4.
I z tą samą cyfrą co w etapie 3.
Wyświetla mi się 1.
A i to z tą samą cyfrą co w etapie pierwszym.
Rozbrojone.
Brawo.
Fantastycznie, zostało 11 sekund.
Ładnie.
Ładnie. Już byłem zestresowany.
Ładnie. Tam, czym się stresować.
Najlepszy czas.
Ale pamiętaj, przewody, tak jak sam ustaliłeś, przewody, przycisk, symbole, Simon i kalkulator i tak dalej.
Okej. Dobra, zaczynamy następną bombę.
Słucham.
5 minut, 14:14. Kabelki, 6.
O. Nie ma żółtych?
Nie.
Ostatnia cyfra numeru seryjnego jest nieparzysta?
Czekaj. 8 parzysta.
Jeden żółty przewód?
Nie.
Nie występują czerwone przewody?
Są.
O, czwarty przewód przetnij.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Symbole.
Dobrze.
Uśmiechnięta buźka. 6, TB i ośmiornica.
Aha. Buźka 6, TB, Boże, gdzie jest buźka 6? Aha. 6, TB, ośmiornica i buźka.
Dobra. Simon mówi.
Dobrze. Ma samogłoskę czy nie ma?
Wyświetla mi się żółty. Już patrzę. J, H, X, B.
Ja się nie znam, więc ci nie powiem.
Nie ma.
Nie ma. Żółty miga, tak? To czerwony.
Dobrze. Czerwony.
Niebieski.
Dobrze. Zielony.
Zielony.
Dobrze. Znowu te cyferki. Jedynka mi się wyświetla.
Jedynka ci się wyświetla.
Tak.
Przycisk na drugiej pozycji.
Dobra. 1 na 4. 3 mi się wyświetla.
Na pierwszej pozycji.
3 na 4. Dwójka mi się wyświetla.
Z tą samą cyfrą, co w etapie pierwszym.
Czyli czwórka. 3 na 4. Czwórka.
Tej samej pozycji, co etap drugi.
Czyli 4. Shit, źle. Od nowa. Czwórka.
Na czwartej pozycji.
1.
Czyli ty masz błąd.
Wyświetla mi się dwójka.
Na tej samej pozycji, co w etapie pierwszym.
Czyli czwartej. Czwórka.
Przycisk z cyfrą 4.
Na czwartej. 1.
Ta sama pozycja, co w etapie pierwszym.
Czyli czwarta. 1 na 4. Czwórka.
5. Z tą samą cyfrą, co w etapie trzecim.
Trzecim czy z czwórką. Dobrze. Rozbrajamy.
I jeszcze jedno nam zostało. Pewnie będzie labirynt.
Nie wiem, bo my zamiast iść do przodu, to się rozbrajamy. Mamy najlepszy czas. My się cofamy, a nie rozbrajamy.
O.
Bo mam zablokowaną następną stronę.
Okej.
O nie, czekaj, jest. Ukryta wiadomość, start.
Teraz chyba będzie mors, coś się obawiam.
Oby nie, bo ja tego nienawidzę.
Ja też nie. 5 minut.
Nie umiem tego w ogóle kompletnie. Zero.
Kable. 6 kabli.
No. Nie ma żółtych przewodów.
Są.
Występuje jeden żółty przewód więcej niż jeden biały przewód.
Nie.
Nie występują czerwone.
Nie.
To przedni, ostatni przewód.
Dobrze. Znowu te słowa. Morze mi się wyświetla przez rzecz z kropką.
Już ci mówię, Jezu, gdzie to jest.
Jezus, czekaj.
Było...
Alarm mi bije. No.
Jaki alarm?
Morze.
Po prawej stronie na środku.
Pierwszy.
Pierwszy. Lewy, okej, tak, środek, nie, prawy, okej.
Dobra, mam środek. Mam but przez U otwarte i S T na końcu.
Boże, gdzie to jest but? Po prawej stronie na samej górze.
Pierwszy.
Lewy, okej, tak, środek, nie, prawy, nic, źle, czekaj.
Mam nic, źle.
Okej.
Bóg przez U otwarte.
Jezu. Po prawej stronie na środku.
Trzymaj.
Bóg, jako Bóg, że bóstwo, lud, dobrze.
Kuźwa. Źle. Mam dwie pomyłki. Jak?
Po lewej na środku.
Naduś.
Prawy, środek, tak, gotów.
Mam tak. Coś źle, bo nie było tych poprzednich słów.
Przez U otwarte. No to dobrze ci powiedziałem.
No i... A ja zaznaczyłem z U zamkniętym. Dobra.
Dobra.
Jezus, znowu te same słowa. Nic.
Po lewej na środku.
Trzymaj.
Bóg jako bóstwo. Bóstwo do Boga. Lud. Dobrze.
Jakie U?
Otwarte.
T na końcu? Czy D?
Nie, d, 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 d. Jak ludzie.
Źle.
Dobrze. Haha.
Wyświetla mi się tak. Coś jest nie tak, Krystian.
No bo ty mnie nie, tak, po lewej stronie na środku.
B, U otwarte K.
Dalej.
Nie ma.
Bóg jako bóstwo.
Nie ma.
Bóg jako U otwarte i G.
Nie ma.
But jako ty, but na nodze.
Nie ma.
Następny.
Nie ma.
Lud jako l, u, t jak lutowanie.
Nie.
Lud jako lud, że lud.
Jest.
Trzymaj.
Wyświetla mi się jak.
Po prawej na środku.
Pusty.
Czekaj.
Mam.
Prawy. Okej.
Wyświetla mi się wyświetlacz.
Po prawej na samym dole.
Nie.
Pusty. Źle. Czekaj. Pierwszy. Hach. Gotów. Prawy. Tak. Nic.
Mam prawy, dobra.
Lewy. Dobrze.
Mam jakieś słowa. Jest 5 liter. Masz jakieś słowa na C?
O Jezus, ja nie wiem, gdzie to jest.
Szybciutko, 2 minuty.
Na C. Cecha.
C. Nie. Na Si.
Nie, nie mam nic na si.
Na N, jak Natalia.
Też nie.
Czekaj. Na W, jak Wanda.
Nie mam nic na N. Wnęka.
Już patrzę. W. Nie.
Jak nie, to wełna.
Na P, jak Patrycja.
O, to dużo. Palma.
Czekaj.
Pegas.
Mam Pa. L. Nie pasuje. P, E. Dalej. Palma, Pegas nie.
Nie. No to nie ma nic więcej. Palec, o, palec, może palec.
Pale. Jest palec. Dobra.
Dobrze, co jeszcze zostało?
Czerwony przycisk przerwij.
A to mieliśmy z kolejnością jechać.
Ale ja nie widziałem tego wcześniej.
Oj, czerwony z przerwi. To przytrzymaj długo.
Biały.
Jeden na dowolnej pozycji.
Rozbrojony.
Dobrze. Dziękujemy wam serdecznie za to. Koniec, bo już nie wolno się stresować, bo on zejdzie na zawał.
Uff.
Poteito był, czyli ja ziemniak.
Tak, ja już mam.
Widzieliście mordę. Agaveron był.
Byłem.
Dziękujemy wam serdecznie. Zapraszamy na kolejne odcinki. Będziemy po kolei sobie wszyscy grali, rozbrajali. I o! I wybuchniemy, albo i nie.
Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.
Pa!
Pa, pa!